Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj Bóg dał mi fragment pisma w pierwszej księdze Samuela 2. Strzeże stóp swych świętych, a bezbożni zamilkną w ciemności, bo nie swoją siłą zwycięży człowiek. To Bóg za nas walczy, to Bóg nam toruje drogę, to Bóg sprawia, że jesteśmy w stanie osiągać naprawdę niesamowite rzeczy, że rzeczy, które są dla nas niemożliwe, nagle stają się możliwe. Ale porównanie, które pokazał mi Bóg, to taki obraz człowieka idącego przez taką dżunglę razem z przewodnikiem. I jeżeli chcemy przejść przez dżunglę, ale nie mamy pojęcia o tym miejscu, nie wiemy, nie znamy dobrze nawigacji, nie znamy gatunków roślin, które mogłyby nam zaszkodzić albo które mogłyby się na przykład nadać do spożycia. Nie znamy gatunków zwierząt, które są niebezpieczne, a te, które są bezpieczne. I taki przewodnik pomaga nam przejść przez to wszystko. I Bóg jest takim przewodnikiem, jest też przy okazji lekarzem, jest też przy okazji ochroniarzem, jest absolutnie wszystkim, więc my możemy spokojnie i bezpiecznie przechodzić przez tą dżunglę, tam, gdzie nas prowadzi. Natomiast to, czego Bóg nie może zrobić, to iść za nas. Jeżeli taki człowiek, który chciałby przejść przez dżunglę, po prostu usiadłby w krzakach i postanowił nie iść, to pomimo tego, że miałby najlepszego przewodnika na świecie, nigdzie by nie zaszedł. I tymi krokami, które my mamy wykonywać, to słuchanie poleceń Boga, to słuchanie tego, co On do nas mówi. I chodzi tutaj przede wszystkim o czytanie Słowa Bożego. O czytanie Go, ale z taką intencją znalezienia tam informacji dla siebie, takiej personalnej, na każdy jeden dzień, czasami na każdą jedną sytuację. Jeżeli wiemy, co Bóg do nas powiedział, jeżeli wiemy, co mamy w sobie zmienić, na co mamy uważać, co może nas spotkać, jak traktować innych ludzi i tak dalej, i tak dalej, to to są właśnie te kroki, które robimy w tej dżungli, które dają nam możliwość rzeczywiście chodzenia za Jezusem, podążania za Jezusem. Będziecie pilnie przestrzegać przykazań Pana, swojego Boga, Jego świadectw i nakazów, które ci nakazał. A czyń to, co jest prawe i dobre w oczach Pana, aby ci się dobrze powodziło, abyś wszedł i posiadł tę dobrą ziemię, którą Pan przysiągł twoim ojcom. W tym fragmencie widzimy, jak Bóg opisuje narodowi wybranemu ten moment wejścia do ziemi obiecanej. I widzimy, że to jest bardzo mocno połączone z przestrzeganiem prawa, z przestrzeganiem tego, co Bóg do nich mówi.
I to jest bardzo istotne również dzisiaj. Nie chodzi tutaj tylko o to, żeby znać Biblię albo żeby ją po prostu przeczytać w taki sposób jakby odbębnić. Chodzi o to, żeby czytać ją jak taki swój własny prywatny podręcznik, jak taki messenger od Boga. Traktować ją trochę jak messenger od Boga, traktować ją jak informację, jak list od Boga, tylko i wyłącznie dla nas. Dlatego, że tylko i wyłącznie my jesteśmy w stanie tam przeczytać informacje takie dla siebie. Ja przeczytam jakiś fragment dzisiaj w Biblii i on będzie zupełnie znaczył, on może zupełnie znaczyć dla mnie co innego niż dla ciebie. Dlatego, że ja jestem w jakimś etapie w swoim życiu i Bóg przeprowadza mnie przez jakieś tam rzeczy i wiem, że pracuję teraz z Nim nad tym i nad tym, więc ten fragment będzie dla mnie znaczył to i to. I jeżeli Bóg mówi do mnie przez ten fragment, to wiem, że na przykład muszę jeszcze to i to poprawić, albo że na przykład ostrzega mnie przed czymś i na przykład dla mnie to będzie informacja taka bardziej ostrzegająca, a dla ciebie może być na przykład informacja o jakiejś zmianie, którą trzeba dokonać. Więc poza takim czytaniem Biblii po to, żeby ją poznać, bo oczywiście historie biblijne też warto znać, to jest oczywista sprawa, że jeżeli znamy Biblię, jeżeli wiemy, co tam się dzieje, jeżeli znamy bohaterów, no to wiadomo, że też zupełnie inaczej się to czyta i to też jakby jest oczywiście, i to też naturalne jest, że chrześcijanie powinni tę historię poznawać. Natomiast poza tym, poza takim czytaniem Biblii, należy ją też czytać w taki spersonalizowany dla siebie sposób. Należy patrzeć, co tutaj dzisiaj jest dla mnie, co Bóg mówi dzisiaj tutaj o mnie, co jest w tej historii dla mnie, z którym bohaterem się dzisiaj tam mocno utożsamiam. Jeżeli znajdziemy tam tę informację, znajdziemy tam, co Bóg dzisiaj do nas powiedział i jeszcze zastosujemy się do tego, to właśnie wtedy zaczynamy robić kroki razem z Bogiem. Wtedy właśnie zaczynamy poruszać się do przodu. Jeśli jeszcze dodamy do tego notowanie, to będziemy też widzieć dzięki temu szerszy obraz tego, co Bóg robi w naszym życiu. To jest najważniejsza rzecz, jaką powinniśmy codziennie zrobić, jeśli chodzi o relację z Bogiem. Możemy nie obejrzeć jakiegoś kazania, jakiegoś filmu na YouTubie, możemy nie przeczytać jakiejś książki, ale jeżeli pominiemy ten moment czytania Biblii, jeżeli pominiemy to, żeby usłyszeć, co Bóg mówi do nas, to możemy naprawdę wiele stracić i po prostu nie poruszyć się dzisiaj w ogóle do przodu. Czasami wiadomo, że nie zawsze dostaniemy werset, który jakoś mocno odmieni cały nasz dzień. Wiadomo, że czasami to będą jakieś takie małe rzeczy albo czasami tylko przypomnienia rzeczy, których już wiemy. Ale nawet te małe rzeczy to są kroki, dalej to są kroki w kierunku naszego celu, dalej to są kroki w kierunku tego, gdzie Dalej to są kroki w kierunku tej ziemi obiecanej, w kierunku tych rzeczy, o które się modlimy. Jeżeli pomijamy tą czynność, jeżeli pomijamy to usłyszenie od Boga tego, co On do nas mówi i bycie Mu posłusznym, to po prostu wybieramy stagnację, a czasami nawet cofanie się. I bardzo ważne jest, żeby właśnie też to wykonywać. To nie chodzi tylko i wyłącznie o przeczytanie. Chodzi o to, żeby znaleźć tam chociaż jedną rzecz, która sprawia, że mamy jakąś czynność do wykonania. To może być różna czynność. Bóg może powiedzieć nam, żebyśmy się może więcej modlili, może byli milsi dla kogoś, może kogoś przeprosili. Czasami powie nam coś większego, powie nam o przeprowadzce, czy powie nam, że niedługo poznamy kogoś ważnego. Ale warto znaleźć tam taki jeden czasownik, który mamy dzisiaj wykonać, taką jedną rzecz, w której możemy być jakoś aktywni. Może to nie zawsze będzie wiązać się z takim naszym ruchem fizycznym, ale może to chodzi właśnie o to, żeby nad czymś chociaż pomyśleć, może zastanowić się nad jakąś kwestią. Bo można słuchać Słowa Boże, można bardzo dużo czasu słuchać o prawie Biblii i o różnych przypowieściach i dalej być niesamowicie daleko od Boga. I takim świetnym przykładem jest Judasz. Judasz żył bardzo blisko Jezusa. Judasz był jednym z 12 apostołów. Na pewno słuchał masy historii, których opowiadał Jezus. Na pewno słuchał wiele Jego nauczeń. I mimo wszystko był bardzo daleko od Niego. Mimo wszystko pieniądze były dla Niego ważniejsze, ponieważ on nie zastosowywał tych wszystkich rzeczy, które mówił Jezus, do siebie. On je tylko słuchał najprawdopodobniej. Bo jeżeli my zastosowujemy Boże Słowo w naszym życiu, to nie ma szans, żeby ono nas nie zmieniało w lepszych ludzi. Nie ma szans, żeby jakaś transformacja nie zaczęła się w nas dziać. Więc zachęcam Cię, jeżeli jeszcze tego nie robisz, żebyś spędziła dzisiaj czas z Biblią i znalazła tam chociaż jedną rzecz, którą Bóg Ci wskazuje, jako jakąś czynność, którą można wykonać dzisiaj, albo którą można w ogóle zacząć wykonywać, albo którą może Bóg Ci wskaże jako czynność, którą będzie trzeba wykonać za kilka dni. Znajdź tam informacje dla siebie, znajdź tam coś, znajdź tam instrukcję o krokach, które masz wykonać. I w związku z tym zrób też dzisiaj właśnie tych kilka kroków w dżungli, po to, żeby niedługo znaleźć się w miejscu, do którego prowadzi Cię Bóg. A miejsce, do którego prowadzi nas Bóg, zawsze jest niesamowite. Zawsze, zawsze to jest miejsce, w którym czujemy, że powinniśmy być. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które to robią i bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie kawki. Jesteście kochani. Życzę Wam wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.